Zaklęte złote jabłko, koks jabłko, notch. Najbardziej O P posiłek w Minecraft. Jak podaje ChatGPT,
Koks jabłko w Minecraft to potoczne określenie złotego jabłka zaklętego, zwanego też Enchanted Golden Apple lub Notch Apple. Czym różni się od zwykłego złotego jabłka? Zwykłe złote jabłko. Wykonujesz je z jabłka i ośmiu sztabek złota. Koks jabłko nie można go już kraftować od wersji jeden przecinek dziewięć. Można je znaleźć w skrzyniach, w lochach, świątyniach, bastionach i tym podobne. Co daje koks jabłko? Po zjedzeniu zaklętego złotego jabłka otrzymujesz regenerację drugą na dwadzieścia sekund, absorpcję czwartą na dwie minuty, odporność na ogień na pięć minut, odporność na pięć minut. To bardzo rzadki i potężny przedmiot, często używany w P V P lub trudnych walkach, na przykład z Witherem czy Smokiem Kresu.
w tym odcinku postaram się zebrać ich tysiąc. Największa szansa na zdobycie koksów jest w Ancient City, gdzie również możemy spotkać najpotężniejszego moba w Minecraft, czyli Wardena. Ale czy uda mi się go ominąć, aby zebrać koksy? Przekonajcie się sami. No tak. Jaki mamy tutaj status? Elytry trochę zniszczonych, sporo fajerwerek mi zostało. Mnóstwo mam fajerwerek. I mnóstwo elytr. Co by tutaj zrobić? Chyba mam plan. Pochowajmy wszystko, co niepotrzebne. To sobie jeszcze zostawię. Okej, i on normalnie itemy może przechowywać. Więc ja się spakuję. Nie no, błagam. Dobra, i on powinien dostać moje itemy. No, dostań moje itemy. Dziękuję. Player Skeziak kill. On wyszedł z gry, nie ma tu moich itemów. Super. Moja druga śmierć. Kochani, dziękuję. I jestem w końcu w bazie. Player Skeziak spawn. O dobra, działa. Drop stack all. Ok. I Skeziaka mogę się pozbyć. Dziękuję. Sobie bym schował i jeszcze bym znalazł sobie moją klatę, która jest tu. Super. I w dzisiejszym odcinku, z tego co widzicie już po tytule, będę chciał się wybrać do Ancient City. E, nie jednego, tylko co najmniej tych sześćdziesięciu czterech, które tutaj mam zaznaczone, które zaznaczyłem bodajże w drugim odcinku? Chyba w drugim to było odcinku, albo trzecim, już nie pamiętam. I wróciłbym w końcu na farmę emeraldów, żeby pozbierać trochę więcej tych emeraldów, tylko laguje jakoś. Dobra, limonkowy, ten by mi się przydał. Mamy. Oraz glow inksa. I sobie pokolorujmy trzecie wyzwanie póki co na tej tablicy. I mamy to.
O, od razu mogę sobie zrespić naszych kochanych tych. I nasza farma. Wspaniała farma. Dobra. I teraz sobie zrobimy, wezmę się za całe, za wszystko to, co chciałem zrobić właśnie dotyczące dzisiejszego odcinka. Dobra, by się przydało teraz e, zacząć zbierać przedmioty, które potrzebuję e, do farmy, która wyłącza respienie się wardenów. I wchodzimy teraz na świat Warden Suite. To mamy... Jak to się nazywa? No, takie fajne coś. Chunk loader. Okej, i tutaj to mamy. Cała farma jest pod ziemią tak naprawdę.
I zapisałem schemat, który zbuduję na C C C.
I znalazłem sobie jakieś miejsce, może jakąś górę, gdzieś, gdzie będzie na sto procent Ancient City. Z tego, co tak tutaj patrzę, no to najbliżej będę miał tutaj faktycznie. Tylko najpierw bym sobie mm, pozbierał przedmioty. Ignorujemy. I to są wszystkie przedmioty, jakie potrzebuję. Mało. A, i jeszcze chunk loader w tym, w Netherze. Kurczę, nie sprawdziłem tego, co tam potrzebuję. Piston. Na pewno hoppery się przydadzą. Strzały. W razie czego do uciekania przed Wardenem sobie wezmę. To... I jeszcze raz się wracamy. Tak, tutaj będę musiał zapalić, czyli dobrze, że wziąłem sobie ten. E, I teraz tak, wchodzimy sobie tu. E, hopper, a, dispenser e, i dźwignia. Dispenser i dźwignia. I teraz bym sobie poleciał właśnie tam, gdzie ten śnieg jest, czyli tam. I gdzieś tam liczę na to, że będzie właśnie Ancient City. I sobie lecimy. Super. Jest idealnie, patrzcie. Idealnie co do chunka, czyli to musi być ten shriker, czyli tego shriekera by się przydało zablokować wełną, a tego skopać, czyli motyka jeszcze na pewno. A, to jest pewnie ten. No oczywiście, że tak. Dobra, i ten do zniszczenia jest. Ten teren by się przydało właśnie do poziomu tego shriekera wyzerować. Więc sobie zaczynamy. No nie, nie. Shrieker zadziałał od dołu.
Trzecie. Ostatnie jak już. Dobra, i teraz tak. Tutaj chaina by się przydało ustawić. Tutaj ustawić to do końca. A i tutaj też powinienem trochę rozkopać, żeby woda leciała, a nie ten. Nie! Ja pierdzielę.
Przez osiemnaście minut uciekałem od Wardena oraz czekałem, aż się w końcu schowa pod ziemię.
Jest! Nareszcie! I teraz bym się zajął w sumie chunkloaderem. Przechodzimy. Włożyłbym sobie tutaj strzałę. Git. Nie respi się. Mam niby efekt darkness, ale mam to wyłączone dzięki modu, modowi. No fog. O właśnie. Od razu do Netheru bym sobie wszedł. Chunkloader działa, więc mamy skończone. Teraz tylko odwiedzanie Ancient City mi zostało w spokoju.
Więc wróciłem do bazy, odłożyłem niepotrzebne przedmioty, rozpakowałem Ender Chesta oraz wziąłem najpotrzebniejsze przedmioty, między innymi shulker shelle ze skrzynkami na przedmioty, które będę zbierał ze starożytnych miast.
Działa. Skrzynki świąteczne. Otóż dlaczego? Ponieważ e, skrzynki pojedyncze są właśnie czerwone i lepiej zauważalne e, niż zwykłe <laughs> skrzynki, że tak to powiem. Włączyłbym sobie wszystkie te i do sześćdziesięciu czterech enable. I uwaga, nie działa. Super. To się działa w takim, że to co chciałem, żeby działało. Dobra. Dwa koksy, czyli mamy już trzy łącznie. To bym sobie wziął, wyjąłbym sobie tego pojedynczego tutaj. O, i dopiero powiedzmy jak będzie pięćdziesiąt, to wtedy je sobie przerzucę. cztery, trzy spodnie, <laughs> chyba sobie wezmę. O, jeszcze lepsze spodnie, bo z mendingiem. Okej, chyba całe Ancient City już przeszedłem. Trzy nocze, jeszcze zerknę szybko na Rikamie. No, każda skrzynka została rozwalona, przejrzana. E, łącznie tylko dwa nocze zyskałem, łącznie mam trzy, więc no nie najlepiej, wiadomo, mogłoby być lepiej.
Mamy w końcu pierwszego Armor Trima z Ancient City, ten, na który oczywiście jest większa szansa. Jest jeszcze jeden, który, na którego szansa jest jeden przecinek dwa. O, i mamy od razu notcha. Dwa notche w jednej skrzynce, całkiem fajnie. To Ancient City już mamy za sobą. Od razu sobie lecimy do następnego, czyli do trójeczki. O, na sam start już dwa notche tutaj mamy, nice. Mamy kolejnego Armor Trima, tego samego, wiadomo. Okej, i mamy kolejne za sobą, jak tak lecę i tutaj przeglądam. A nie, jeszcze tutaj... Aha, minąłem tutaj trzy skrzynki, ale nie ma nic w nich ciekawego. I lecimy do kolejnego, czyli do czwórki. Mamy notcha kolejnego, super. Mamy Silence Smithing Template, najrzadsze, jeden przecinek dwa procent. Niestety to Ancient City było trochę gorsze, bo zdobyłem tylko jednego notcha. O, mamy World Armor Trim, super. Mamy kolejnego notcha i piąty mamy już zlutowany z liczbą jedenastu notchy i lecimy do kolejnego. Nie no, zero notchy. Chyba że jest jeszcze jakaś skrzynka, którą pominąłem. A, jest jeszcze ta skrzynka. To jeszcze może się odmienić dosyć nieźle. W tym chyba tutaj. Dokładnie. Będzie? Aż trzy! Dobra, no to jednak nie wyszło na zero. Mamy kolejnego notcha oraz World Armor Trim, nice. O, i perfekcyjna motyka, jakby nie patrzeć. Kolejny notch, nice. I dwa notche kolejne. Kolejne dwa. No, wygląda na to, że już całe tutaj przeleciałem. Kolejne dwa notche. Kolejne dwa notche.
Kolejne dwa nocze? Dobra, jak e, zrobię dziesięć, sobie zrobię statystykę, czyli ile średnio na jedno wychodzi. O, kolejny World Armor Trim. I będę sobie później zapisywał po każdym Ancient City, jaki status mam jabłek, żebym wiedział, w sensie nocze. Wtedy będę wiedział, ile jest z każdego Ancient City. I uciekamy sobie do dziesiątego Ancient City.
Powiem wam tak, montowanie wyjęcia każdego koksa ze skrzyni, armor trima oraz przedmiotów, które zbierałem, było bardzo męczące. Mam około trzydziestu godzin materiału, wszystko muszę przepatrzeć, z czego bym musiał wycinać pięciosekundowe klipy, więc montaż trwałby z dwa lub nawet trzy razy dłużej. Dlatego zrobię to. W opisie dam wam link do przyspieszonego filmu dziesięciokrotnie, jako dowód, że zdobyłem te koksy. Lecz napotkała mnie niestety bardzo trudna sprawa w trakcie nagrywania.
Absolutnie nic nie działa. Nic się nie wyświetla. Ale komputer chodzi. Coś po prostu w zasilaczu tu strzeliło. I no nie za bardzo wiem, co zrobić. Dokładnie tak, komputer mi się zepsuł, niestety. No i nie mam co tak naprawdę teraz zrobić. Jest jeszcze jedna szansa, że siostra ze szwagrem z Anglii przywiozą mi kompa. Mia, ma to być jakoś w sierpniu. Kiedy dokładnie się to wydarzy, nie wiem. Zobaczymy.
I czekałem, i czekałem, i czekałem. Aż w końcu pierwszego września siódmego września, czyli w niedzielę, kurier był po paczkę w Anglii, która miała dotrzeć w środę do Polski. Jeśli byłyby jakieś problemy, to kurier by zadzwonił.
Więc tak, e, mam numer teraz do nich i spróbuję z nimi pogadać jakkolwiek. Dzień dobry, chciałbym się dowiedzieć, bo dzisiaj e, mam dostać paczkę po południu i chciałbym się dowiedzieć, na którą ona będzie. Do Radomia.
Radomia.
Tak, do Radomia. Na...
Wyślę panu numer do kuriera, proszę z nim się skontaktować.
Dobrze, dziękuję.
Dzięki, do usłyszenia.
Do usłyszenia. E, numer mam mi wysłać. Nie wiem, na co czekacie, bo... O, jest numer. Dzwonimy. Nie odbiera.
Tu poczta głosowa Plusa.
Dzięki. Dobra, myślę, że zaraz oddzwoni, więc sobie włączę głos w telefonie. Rzadko się to zdarza, że sobie głos w telefonie włączę. Przyszedł. Się nagranie przerwało. Za moment też e, postaram się wam wszystko pokazać, co dokładnie dostałem e, z rzeczy, które nie są komputerem. Dla rodziców dwie rzeczy już zostały wzięte e, od mojej siostry. Nie widzicie? Widzicie tutaj syropy do kawy. I z tego co widzę, w paczce został już tylko komputer. Momencik. Y, ładuje się jeszcze, ładuje się jeszcze. Patrzcie. Kuźwa. dziesięć procent w telefonie, ale dobra. Tak to wygląda. No kurna. A ja jeszcze muszę szwagrowi napisać, że paczka już jest. Pierwsze włączenie komputera. Widać moje syry. Nie, nie może być widzieć moich syr. O. Repairing disk errors. Widzicie mnie. O, mogę wam pomachać w moim odbiciu. Czekamy. Nadal nie wiem, do czego to jest. Asus jakiś, więc pewnie to jest jakiś router albo coś w tym stylu. Więc e, rozkminię, podłączę i zobaczę. Moi drodzy, działa. Zaraz będę testował sobie Minecrafta czy co innego. Jestem połączony przez Wi-Fi, z tego co widzicie, bo kabel coś nie działa. Ale jest mój kanał, więc subskrybujcie. Sobie wszystko poustawiam z powrotem. Co, mogę zmieniać kolor przyciskiem R, chyba R, tak, bo się nie wyłącza. I mam zielony, niebieski, luzowy, yy, aqua, akle, żółty, yy, biały, yy, L G B T, znaczy R G B. R G B dwadzieścia pięć F P S-ów. I później takie płynne sto dwadzieścia F P S-ów. I znowu czerwony, <laughs> więc zajebiście. Dobra, więc teraz przenoszę wszystkie pliki z dysku T siedem D na dysk główny, dysk twardy, dysk lokalny C, z tego co widzicie. No i tych plików mamy tutaj sto dwadzieścia giga, tutaj osiem przecinek pięćdziesiąt dwa giga, jeden giga, sześćdziesiąt pięć giga i trzydzieści pięć i pół giga. I po kolei sobie wszystko klikam, żeby to się jak najszybciej zrobiło, bo jeśli wszystko naraz, no to by to trwało trzy godziny trzydzieści minut pokazywało, więc nieciekawie. Ja przesyłam wszystkie pliki
E, fajne jest to, że mam dostęp do Wi-Fi, e, tylko że wolałbym po kablu, bo wtedy będę miał mniejszy ping i będzie lepiej mi to działało. Nie wszystkie aplikacje są wczytane. Patrzcie, tutaj mamy na przykład e, Adobe Premiere Pro. Jak kliknę Adobe element, do którego się odwołuję, ten skrót został zmieniony lub przeniesiony, więc na razie nie chcę sobie tego usuwać. Tu mamy Discorda, mm, tu jest O B S, tu chyba Feather. Tak, tu będzie Lunar. Nie, MultiMC. No, Lunara nie miałem na pasku. Więc no, około szesnastu minut, trzydzieści trzy giga z wideo do wideo. To są e, nagrywki typu jeden versus dziesięć. Finał dokładnie tutaj się znajduje. E, i pozostałe jakieś inne moje nagrywki, które ważą, Jezu, ale mi się ręka trzęsie, trzydzieści sześć i sześć dziesiątych giga. A oczywiście C C C surówka, tu mamy wszystkie, tylko że już nie działa. O, to mamy wszystkie nagrywki do najnowszego odcinka z C C C O. Nie wiem, co się stało, ale no, aż <laughs> wyłączyłem nagranie. E, nie, coś się odłączyło w tym, e, w U S B. Mm, nie wiem co.
Więc po zamontowaniu nowego komputera oraz po przesłaniu wszystkich plików wróciłem do nagrywania oraz odwiedzenia dalej starożytnych miast. Ostatecznie udało mi się zebrać dwieście osiemdziesiąt koksów po odwiedzeniu sto jeden Ancient City. Średnio dwa przecinek siedemdziesiąt siedem koksów było na strukturę, więc żeby zdobyć ich aż tysiąc, powinienem odwiedzić trzysta sześćdziesiąt jeden miast. Odwiedzenie sto jeden trwało trzydzieści godzin, a odwiedzenie trzysta sześćdziesiąt jeden trwałoby ponad trzysta pięćdziesiąt godzin. Dlatego w dniu tysięcznym zmienię wersję na najnowszą, czyli jeden kropka dwadzieścia jeden kropka dziewięć, która na obecny moment montowania jest w fazie pre-release. W najnowszej wersji będę mógł ponowić to wyzwanie, wykorzystując nowe struktury. Ale jeśli będziecie chcieli to zobaczyć, to zasubskrybujcie ten kanał, aby tego nie przegapić. Po podróży postanowiłem, że
spróbuję zająć się właśnie z milionem emeraldów. O, i od razu mamy typa z banerem. I mamy e, efekt Bedomen, niestety jest za kamerką. Tu już widzicie. Pojawiam się czy nie? Bo trochę nie do końca pamiętam, jak to działało, więc chyba zepsułem.
Powróciłem do bazy i zebrałem przedmioty, aby zbudować magazyn na milion przedmiotów. Tym razem dla emeraldów. I tak zacząłem zbierać emeraldy.
Zajęło to tak dużo czasu, że dnia osiemsetnego, gdy liczyłem emeraldy, wyszło mi milion pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt sześć. Ja pierdzielę. Mogę w końcu skończyć yy, nagrywanie. Za pół roku się widzimy na kolejnym odcinku. Dobra, jasno-zielony barwnik poproszę. Pierwszy milion przedmiotów został zebrany. Piszcie w komentarzu kolejne pomysły. Poza tym mam coś wrażenie, że tutaj jest za dużo bloków.